Na jakie aspekty warto zwracać uwagę w afiliacji, żeby osiągnąć sukces? Po pierwsze, musisz budować wiarygodność. Aby Twoje linki były skuteczne, musisz przekonywać ludzi, że warto jest skorzystać z oferty, którą promujesz. Wybierz odpowiedni program partnerski. Porównaj warunki i prowizję, która oferuje Ci firma, i dostosuj, by była ona jak najlepsza dla Twojej grupy docelowej. Używaj różnych social mediów, takich jak Facebook, Instagram czy TikTok, gdyż opieranie się tylko na jednym może bardzo spowolnić Twój sukces w afiliacji. Na początek najważniejsze jest znalezienie dobrego mentora, który wdroży Cię w cały świat afiliacji i pomoże w późniejszych etapach. Działam w branży afiliacji od ponad paru lat i mogę śmiało zagwarantować, że jeśli do mnie dołączysz, to osiągniesz sukcesy zbliżone do moich. Wystarczy tylko napisać mi na Messengerze.